Siema w kolejnym odcinku z Rękasza. O, wchodzę do wody. I dzisiaj, no, spróbujemy ulepszyć naszą wyspę. I jakimś cudem... Aha, nic na mnie nie stać. No nie stać. Więc tak, odebrałem dzisiaj naszą... Okej, to mogę. Odebrałem dzisiaj nagrodę i dostałem dwa epickie klucze. A zanim to najpierw sell all i teraz spawn. Idziemy tutaj, otwieramy dwie rzadkie skrzynki bez animacji. I żelastwo, ty. Tutaj jest epicka, co ona ma? Nie ma nic fajnego. Oprócz czego tutaj jest fajna. Tutaj zróbmy tak. No dobra. Wykopmy tą całą część. Okej. Sio. Okej. Teraz tutaj. Chwila. Okej, mamy wykopane. I tak tutaj postawmy. W sumie tu mamy 9 generatorów. To generator. Dostałem tego w skrzyni. Okej. Dostaliśmy jajko i tutaj zróbmy. Świetnie. Okej. No, sell all. I teraz idziemy na farmę. No, na farmę pszenicy chodźmy. I wbijemy dwa poziomy i będziemy mogli ulepszyć naszą motykę kolejny raz. Za chwilę będziemy mieć 10. poziom i będziemy... O, nie. Aha, już myślałam. Okej, mamy poziom 10, teraz szybko tutaj wbijamy. Właściciel ma 23 poziom, okej. A Junior chyba ma 38, okej. Tu właściciel mniej gra, okej. Ile mu potrzebujemy? 50 tysięcy, a to mi daje tylko 18. Oliwka.
Zobaczmy na coinflipie, czy... Nieważne. Twórzmy grę. Na 1500. Jak tutaj laguje. Nawet kiedy 50 graczy mniej jest, to nawet laguje niż wczoraj, bo wczoraj było 300. Ha, no. No i. No i się trudno. To teraz próbujemy. Sell all 8000. Więc ja znalazłem takie coś jak dungeony mobów oraz bossów. Piekielne klucze. Okej. Dungeony. Piekielne. U. Okej. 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 Chodźmy, chodźmy. Creeper. Okej. Okej. Okej, potrzebuję lepsze rzeczy. Więc chodźmy stąd i chodźmy znowu na farmę pszenicy. Okej. Jak widać, <laughs> technik ma pierwszy poziom. Trochę dziwne. I w tym czasie, kiedy... Jezus. No, kiedy nagrywałem, to zdobyłem 119 tokenów. 125 tokenów. I no.
Okej, stać nas na ulepszenie. 2. Okej. I no. Mamy karnet. Nieważne. Daily już dzisiaj odebrałem. Nie wiem, co tam 3 czerwca odebrałem. Co? Trochę dziwne, bo nawet nie mogłem jak, skoro była nowa wersja. No, to dziwne. Okej, zdobyłem odłamek. Kryształowy odłamek. Rynek, sell, dajmy 100 tysięcy. Pewnie nikt nie kupi, bo to jest nowa. Aha, 29 tokenów, okej. Okej. Kolejne tokeny. Okej, okej. Ktoś kupił. Chwila. Ktoś kupił. Czekaj. O! Patyk jakiś. Zobaczmy, co możemy kupić za te 100 tysięcy. Zgaduję, że nic dobrego. No i chyba bardzo niedobrego. Nie, ja szukam. O, takiej motyki szukam. Nie, to nie. Nie ma nic. Dobra. To kupmy dalej. Okej, skoro mamy tak dużo pieniędzy, to kupmy sobie jakiegoś generatora, który tyle kosztuje. Czy się opłaca? Chyba nie. No nie wiem. Kurczę, nie wiem. Dobra, nie. Okej.
To jest mój kolega, więc no, jeżeli wam się pojawił to i to widzieliście, to zostawcie sobie lajka i no. Idziemy dalej. Tam się czeka na fotę. Więc tak, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie subika i lajka. No, dzisiaj jak na razie tylko pokopaliśmy, ulepszyliśmy generatory, wydropiliśmy bardzo dobry, o mój Boże, bardzo dobry generator na start. I no, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i co? Cześć!